Pamiyntejcie, moje kochane dzieci, że jak chcecie, żeby wam robota wartko szła, to przeważnie sie coś za przeproszyniym doli. Także jŏ już je po trasie z miasta. Wrōciłech. Tu tradycyjnie Saigon, ale cōż, nowe łożyska. Tu je wałek, teraz zostało z łożyska, sie sypło. Zarŏz zakłŏdōm nowe łożyska, tu to czyszcza, tu to czyszcza. I skłŏdōm cały tyn bajzel. No, tam to jeszcze trzeba przeczyścić. To wszystko poskłŏdać. No, tu sōm jeszcze resztki łożyska. Tak sie zemleło. No, widać, widać. Elegancko. Pizdu! Sie idzie wnerwić, niy? Bydło jeszcze niy mŏ gnoja wyciepanego, a jŏ nawet połowy niy posiek. A mōmy pōł drugij. Zajedwabiście. Żyć, nie umierać. Że sie tak wyraża. Co jŏ tu mōm wiyncyj gŏdać? Tu jakŏś śrubka luźno. Trzeba to skryncić zarŏz, bo zarŏz zacznie lŏtać. Tu to już tyż lŏtŏ, bo to już pęknyte. A, do dupy taki interes. A, dobra, jŏ to skłŏdōm, smaruja i niy wiym jeszcze. Trzeba byłoby tyż coś zjeść, bo kurde, na głodniaka człowiek cały dziyń niy poleci. No, dobra, okej. Do potym. No i dobra. Przy okazji jeszcze wymiyniłem olej w Fergusonie w silniku. Maszyna poskłŏdanŏ. Wszystko na swoim miejscu. Jest pōł trzeci. Straciłem 2,5 godziny. A zaś tam zaczynajōm na noc pokazywać jakiś przykropny deszcz, że przeleci. Niy ôbchodzi mie już to. W cici już to mōm. Zamykōm tyn bajzel. Robia sobie jakoś sznita na pole, czyli kanapka po waszymu, i jada. Te buty prawie schowam, jakby faktycznie miała jakaś chmura przejść, bo niekoniecznie chcę, żeby mi do nich napadało. Niy, kociambry? Co tam, KitKaty? Haha.
No i co, no, niy ma co nagrywać. Stracōne 2,5 godziny. Spokojnie byłby hektar posieczōny, a i jeszcze co inkszego tyż. A tym sie zaplōntajōm pod tym, a jŏ upieprzōny jak świnia. O, ludzie. Dobra, niy ma sie co wkurzać. Andrzeju, niy denerwuj sie. Ja. Idã sobie zrobić jakoś sznyta, siadōm w traktor z tōm sznytōm, jadã dalij. Siema! Jadymy dalij! Kolejnŏ łōnka. Szału niy ma, ale tyż źle niy ma. Jak na ta pogoda, co była, to sie trza cieszyć, że je. Wiynkszość łōnki porosła, fajnŏ trŏwa. Na czynści je trocha mynij. Tu przejeżdżōm przez bagno. Nawet sie pszenicy niy dało zasiać do kōńca, bo powōdź tu w zeszłym roku zalała te pole i ta łōnka. Tam je niby rōw, ale niy bardzo to ściōngŏ. Kosiarka po naprawie. Póki co siecze. Ale to wiycie, to je stary sprzynt, to sie w kożdyj chwili może coś zepsuć. Tak jak te łożysko. Może już było trocha rozwalōne, jŏ tego niy widzioł. To tam pod osłōnōm siedzi. Tu je hektar 20. Zanim to ôgarnã, to bydzie koło czwartyj. Czy jŏ ta reszta zdōnżã dzisiej skosić? Niy wiym. A przedtym jeszcze miołech nadzieja, że coś tam rozciepnã jeszcze. A tu niy ma szans już na to. Jeszcze bydã do nocy futrować, bo cielynta niy majōm wyciepanego gnoja. Chyba że im pierdyknã tam słōmy, a rano wyciepnã. Bydã widzieć. Przydałoby sie tak sklonować, żeby drugi taki jak jŏ ciepōł tōma byczkōm gnōj, a jŏ bych se kosił, a ôn by zarŏz za mnōm rozciepowoł, niy? To byłby luksus.
A mi nierŏz w kōmyntarzach piszecie, żebyście mi przijechali pōmōc. Ale to niy mŏ synsu. Wielkie kilometry jechać. Jŏ se też dōm rady. Tela lŏt se dŏwołech rady sam, że i tyn rok dōm rady. Tyn hektar wiyncyj też ôgarnã. Spadnie deszcz, to spadnie. Niy bydã płakoł z tego powodu. Życie! Tak sie zastanawiōm, co je lepsze. Kosić trzeci pokos, niy wiym, w październiku, czy dać już tymu pokōj i zostawić te ôdrosty. W tym roku dołech, znaczy w zeszłym roku dołech tymu spokōj, bo była ta powōdź. I mōm wrażynie, jakby było trocha lepij. Niy wiym, jak to je. Niych mi ftoś podpowie po szkole rolniczej abo z doświadczyniym. Czy lepszy to zostawić, czy wykosić do gołej ziymi? Jak lepij zimuje takŏ łōnka?
Gazuj, jadymy. A potem kosiarka nie wytrzymuje. <laughs> Ale mi się marzy tako dyskowo. 2 metry 10 powinien uciągnąć, nie? A przynajmniej mi się wydało. Tam o metr 65. Czyli niecałe pół metra dali. No bo powiedzmy, że pół metra. Ale dyskowo nie potrzebuje tyle mocy, nie? Ostatnio nawet widziałem w necie prasa rolującą, która robi te bale na 70. 70 czy 90, już teraz nie wiem. Byłyby idealne przez drzwi. Ale potem zwoź takie coś. Ona była jeszcze do tego wąsko. To by z takiej łąki zamiast powiedzmy 25 bali, to byłoby 75 albo i 100. <laughs> Ta presa miała zapotrzebowanie mocy do 50 koni. To by szarpała z Fergusonem. Tak jak mi piszecie w komentarzach, kup se presa do Fergusona. To nie traktor do presy. Chyba że te walcowe, co były. 120, jakiś Welger stary. I to jeszcze nie ubijać za fest tego. To już w swoim życiu widział, jak takiego Fergusona się zajechało w presie. To mi ktoś powiedział. W końcu okazało się, że taniej wziąć usługa, niż remontować traktor. Jeszcze mi zostały trzy małe działki i skupisko takich pięciu działek, ale w jednym miejscu. Ferguson dostał nowy olej na loty. To teraz zadowolony będzie. Bo tamten już taki troszkę koloru inżyniera był.
Ino niy piszcie mi, że ta trŏwa już je starŏ. Bo jak może ta trŏwa być starŏ, jak pryndzyj niy szło ziyc? Je takŏ, jakŏ je. Co urosło, to sie zbiere. Ale by siadło wspōmaganie do tego Fergusona. Aż miło. Człowiek mŏ miliōn innych wydatkōw, tak że take wspōmaganie to se nojwyżyj moga pomarzyć. Teroz zaś bydzie prōnd do zapłaty. Jako to było? Maj? Czy lipiec? W lipcu czy w sierpniu? Podatek, niy? Cały czas coś. Dobrze, że ta naprawa kosiarki wyszła tanio. 60 złotych za części, no tam plus paliwo, niy? Dobrze, że se umieć samemu trocha zrobić, jak sie mŏ czas. Ale w zeszłym roku sie ta kosiarka przy pierwszym pokosie bardziej rozsypała. I niy mioł czasu ani sił normalnie, ani nerwōw, żeby jōm naprawiać. Dlatego zawiozłem jōm do kolegi, a to je dobry mechanik, ôn wszystko ôgarnie. Żŏdnyj mechanicznyj rzeczy sie niy boi, tak że mi to dobrze zrobił. W razie czego Martin, jak jōm zaś bydziesz mioł kiedyś stoć na placu, to znaczy, że sie zaś spieprzyła. <laughs> Na szczęście wiym, kaj je kosiarka, kerõ idzie pożyczyć, no. <clears throat> Dobra. Jŏ musza wiyncyj gazu mu dać, bo tak to ôn sie dusi. A jak dōm wiyncyj gazu, to potym wy niy słyszycie, co jŏ gŏdōm. Źle sie taki film ôglōndŏ w takim larmie. Potym jŏ musza pysk drzeć, a w kōmyntarzach piszōm, że morda drza i że zaznaczy, że niy polecã mojigo kanału, bo jŏ morda drza. Ojejku, jejku, rozpłaczã sie z tego powodu.
Niykerzy tyż majōm bardzo wysokie mniemanie ô sobie. Se myśli, że jak łapka w dōł ciepnie, to sie wszyscy jego ôpiniōm bydōm kierować. I se pomyślōm, że to jakiś, niy wiym, jakiś wielki guru. Mistrz internetōw normalnie. Dobra, jŏ siecza. Widzymy sie później. No i skoczyła nastympnŏ działka. To już mōm 2 hektary. Niy wiym, 2,5. Może 3 już wszyskigo razym bydzie. Niy wiym. <laughs> Niy znōm powierzchni tych wszyskich działeczek. Zima sie zrobiło, słōńce sie schowało, wiatr zaczōn wioć, a jŏ se ôblyk krōtkie galotki, jak żech przekłŏdoł łożyska. Także jada jeszcze na jedna działka, takõ małõ, a potym do chałpy po woda mineralnõ, bo już mi sie skōńczyła prawie, i galoty. No bo niy byda jeździōł w krōtkich. Szału niy ma, no. Ale widza, ludzie jeżdżōm z kosiarkami i koszōm, no na co, niy ma na co czekać, że sie tak wyraża. Pogoda je, jako je. Dzisiej je wtorek, środa jeszcze mŏ być tyż tako kijowo. We czwŏrtek, piōntek, sobota, niedziela mŏ niby być już richtig fajnie, z możliwym zachmurzyniym przechodzącym. No i potym niedziela, poniedziałek i chyba jeszcze wtorek pogoda. Także tydziyń pogody, tak? No to powinno uschnyć, niy? Przi dobryj pogodzie to tak z 5 dni musi schnyć, a dzisiej mōmy wtorek, jŏ to dopiyro we środa przeciepna, środa, czwŏrtek, piōntek, sobota, niedziela. No. Bydymy widzieć, czy w niedziela zacznã zbiyrać, czy niy, bo to niy ôdy mie zależy. Jŏ niy mōm presy, a tyż niy chciołbych kogoś na chama do roboty namawiać, niy? Bydzie chcioł, to pojedzie, niy bydzie chcioł, no to niy pojedzie. To sie w poniedziałek bydzie działać, wiela sie zebiere, wiela sie zebiere. Jakby to miało jeszcze zmoknyć, no to trudno, to sie zebiere później. I tak bywo. Dobra, jada dalij. Do zaś.